Stymulator mięśni Lanaform Body Stim służy do stymulacji różnych części ciała, jest kombinacją sześciu funkcji masujących stymulujących nerwy poprzez transmisję elektrycznych impulsów. Poprawia on przepływ krwi, uśmierza ból mięśni, łagodzi uczucie zmęczenia oraz pomaga rozbudować mięśnie. Stymulator można stosować do różnych części ciała: ramiona, barki, nogi. Stymulatora mięśni Lanaform Body Stim można używać podczas codziennych czynności, na przykład spaceru, oglądania telewizji. Stymulator Body Stim pomaga zwalczać stres oraz zachować jędrne i zgrabne ciało. Posiada sześć trybów pracy: uderzenia, akupunktura, ugniatanie, bańki, drapanie i masaż oraz dwa programy budowania i kształtowania mięśni.